Cześć, witajcie! Jakiś czas temu pokazałem Wam BMW X3 o napędzie hybrydowym, bardzo oszczędne auto. No a dzisiaj też będzie BMW X3, ale auto o ogromnej mocy, czyli BMW X3 M Competition, czyli 510 koni mechanicznych pod maską. Podoba Wam się? To dajcie like i zapraszam dalej. Zacznijmy od serca naszego auta, czyli od silnika. W BMW X3 M mamy 480 koni mechanicznych, a w naszym BMW x3m Competition jest ich jeszcze o 30 koni więcej, czyli razem 510 koni mechanicznych. Silnik to 3-litrowa, rzędowa, 6-cylindrowa, podwójnie doładowana jednostka, która generuje oprócz wspomnianych 510 koni mechanicznych także aż 600 Nm momentu obrotowego. Najprawdopodobniej ten sam silnik będzie w nowym BMW M3 i nowym BMW M4. A jak przyspiesza nasze auto? Bardzo szybko, od 0 do 100 km na godzinę w 4,1 sekundy, a przy tym świetnie się prowadzi. Zajrzyjmy teraz pod maskę. No, niewiele tu zobaczymy, ale jesteśmy u autoryzowanego dealera. Mamy możliwość zdjęcia tych wszystkich osłon. Radek, ile Ci to zajmie?
Myślę, że około 2-3 minut i osłony będą zdjęte.
Super. A to jest rozpórka amortyzatorów, która zwiększa nam sztywność przedniej części auta, a przy tym jest lekka, bo jest wykonana z włókna węglowego i z tworzywa sztucznego. Z naszym silnikiem współpracuje ośmiobiegowa, klasyczna skrzynia automatyczna Steptronic oraz napęd X-Drive na 4 koła. Działanie skrzyni biegów, układu kierowniczego, zawieszenia, napędu, a nawet dźwięku wydechu możemy sobie ustawić na bardziej komfortowe lub bardziej sportowe, wybierając jeden z trzech trybów: Komfort, Sport i Sport Plus. Ustawienia te możemy zapisać pod przyciskami M1 i M2, które są łatwo dostępne i wyróżniają się na kierownicy. Przyjrzyjmy się teraz naszemu autu z zewnątrz i porównajmy je z wersją hybrydową. Jeśli chodzi o samą bryłę auta, to nie mamy wielu różnic. BMW X3M Competition będzie dłuższa o 18 mm. No i moglibyśmy nie zauważyć tego, że to auto skrywa pod maską taką ogromną moc. Oczywiście znawcy serii M dostrzegą różnice, takie jak oznaczenia M na grillu, z boku auta i z tyłu, inne lusterka, które mają poprawić aerodynamikę, inne koła, które w naszym wypadku mają 21 cali i są zarezerwowane tylko dla wersji Competition, dodatkowy spoiler na dachu, zapewniający większy docisk tylnej osi przy wyższych prędkościach, a także inny grill i zderzak.
Zobaczcie, jak wygląda tarcza do BMW x3 M Competition, a jak wygląda tarcza do BMW X3 po prostu. Zobaczcie, że jest mniejsza i nie jest nawiercana. Mamy też oczywiście większy zacisk. A teraz pokażemy Wam, jak wygląda auto pod spodem. Przejdźmy teraz do bagażnika, który ma pojemność 550 litrów, czyli tyle samo, ile każda inna wersja BMW X3, no nie licząc tej wersji hybrydowej, która ma 100 litrów pojemności mniej. A w samym bagażniku mamy półkę pod podłogą, mamy także sprytnie ukryte haczyki na zakupy, a także możliwość złożenia oparć tylnej kanapy właśnie z poziomu bagażnika. Przejdźmy teraz na tylną kanapę. Oczywiście tapicerka jest skórzana. Mamy też możliwość ustawienia kąta oparcia, tak żeby był dla nas jak najbardziej komfortowy. Mamy tu też mocowania Isofix, a także nawiewy klimatyzacji i możliwość włączenia podgrzewania właśnie tych tylnych siedzisk. Czy to nie brzmi Wam trochę jak auto rodzinne? Choć brzmi to może nie będzie najlepsze słowo w tym kontekście. A właśnie, posłuchajmy teraz wydechu. Wracamy do wnętrza, bo jest tutaj jeszcze kilka ciekawych elementów wyposażenia, o których Wam nie wspomniałem. A to, że mamy pod maską 510 koni, nie oznacza, że musimy się godzić ze spartańskimi warunkami. Jest wręcz przeciwnie, bo na wyposażeniu tego auta mamy m.in. głośniki firmy Harman Kardon ze wzmacniaczem cyfrowym o mocy 600 W, szklany dach i możliwość wybrania kilku kolorów podświetlenia wnętrza, ciekawe zegary elektroniczne, ale ich forma sprawia, że wyglądają niemal tak jak te analogowe, wyświetlacz head-up, którego funkcję możemy sobie skonfigurować, w tym także tak, żeby wyglądał bardziej sportowo. Bardzo wygodną skórzaną kierownicę, wykończoną nicią w kolorach M z łopatkami do zmiany biegów. Kierownica jest też podgrzewana, więc zimą nie zmarzną nam ręce. Latem z kolei się nie przegrzejemy, bo skórzane fotele posiadają wentylację, podgrzewanie oczywiście też. Fotele są też ustawiane elektrycznie. Co ważne, możemy napompować sobie boczki, tak żeby trzymanie w zakrętach było jeszcze lepsze. A w zagłówku znajdziemy podświetlane logo M. Fotele są ze skóry merino, mają kubełkowy charakter i w połowie zintegrowane zagłówki. Mamy tu też klimatyzację automatyczną, ładowarkę indukcyjną, skórzaną tapicerkę, oznaczenie modelu BMW x3 M Competition i sportowy drążek zmiany biegów.
Nie przeprowadzę dzisiaj dla Was testu spalania, ale zdradzę Wam, że nasze auto spali średnio w cyklu mieszanym około 10-11 litrów. Oczywiście, jeżeli będziecie jechać bardziej dynamicznie, bardziej sportowo, to będzie to około 14 litrów, a mówimy tu o aucie, które waży 2 tony, ma napęd na 4 koła i 510 koni pod maską. Wspominałem Wam wcześniej o trybach jazdy. Ja jadę teraz na tym trybie komfortowym i wtedy kierownica chodzi naprawdę bardzo lekko. Natomiast jeżeli przełączymy sobie na ten tryb sportowy, to od razu zdecydowanie się usztywnia. Usztywnia się kierownica, usztywnia się zawieszenie i jest to odczuwalne. Można powiedzieć, że na tym trybie komfortowym wasza żona mogłaby rano odwozić dzieci do szkoły, natomiast wy na tym trybie sportowym moglibyście sobie w weekend albo wieczorem pojechać na tor lub moglibyście to robić na zmianę, jeżeli żona też lubi szybszą jazdę. Nie wspominałem Wam jeszcze o nawigacji. Mamy tutaj nawigację, która bardzo ładnie pokazuje drogę, po której powinniśmy jechać. Bardzo fajnie wyświetlają się pasy, które widzę też na tym ekranie przede mną. Co fajne, no fajny jest dźwięk tego auta i to, jak ono przyspiesza. Pamiętajcie, że jedziemy autem serii M, więc pierwszy przegląd jest po 2000. Oczywiście auto Was poinformuje o tym, że musicie zrobić ten pierwszy przegląd, czyli troszeczkę inaczej niż w normalnym aucie, gdzie ten przegląd byłby na przykład po 20 czy 30 tysiącach. Mamy też tutaj ograniczenie mocy na początek, znaczy mocy, nie mocy, tylko prędkości maksymalnej do 250 km, ale to ograniczenie można zdjąć, jeżeli wykupimy pakiet M-Driver. Podczas jazdy nie tylko ustawiamy te tryby Sport, Sport Plus czy Komfort, ale ustawiamy także to, jak działa skrzynia biegów. Więc może być tak, że będzie bardzo dynamicznie zmieniała biegi, także będzie nas niemal wciskało w fotel przy każdej zmianie, a może być to też taka zmiana dużo bardziej komfortowa dla nas. Więc po raz kolejny to powtórzę, to auto naprawdę jest bardzo uniwersalne. Możemy jechać bardzo dynamicznie, bardzo sportowo, a jednocześnie możemy jechać bardzo spokojnie i komfortowo, czyli powiedzmy właśnie przemieszczać się w tygodniu spokojnie po mieście, a weekendami pojechać trochę szybciej. A co do samej jazdy, to jest ona naprawdę bardzo komfortowa. Auto świetnie się trzyma w zakrętach, świetnie się trzyma na łukach. Jest trochę sztywno, no ale musi być sztywno po to, żeby było bezpiecznie. Niemniej jednak ciągle jesteśmy w BMW, więc jazda jest naprawdę, no daje dużo przyjemności. A ten model BMW X3 jest też Świetnym przykładem filozofii, jaką ma BMW, filozofii, która zakłada, że każdy klient znajdzie coś dla siebie. Będzie mógł skonfigurować auto tak, żeby było dla niego najbardziej odpowiednie, bo BMW X3 to hybryda typu plug-in, którą pokazywałem Wam w poprzednim odcinku, w jednym z poprzednich odcinków. BMW X3 to także auto z imponującym silnikiem, z imponującą mocą, tak jak nasze bmw x3m Competition, które ma 510 koni. BMW X3 to także auto z silnikiem diesla, a pod koniec tego roku wejdzie jeszcze do sprzedaży jeszcze jeden silnik, jeszcze jedno auto, tym razem auto z silnikiem w pełni elektrycznym. Będzie to BMW iX3 i wtedy będziemy mieli już pełną gamę silnikową w ramach jednego modelu. Nasze auto ma przejechane 250 km, więc jesteśmy teraz na dotarciu, dlatego też nie mogę jechać zbyt szybko. Niestety. Niestety. Wyłączę sobie system start-stop, bo lubię posłuchać dźwięku silnika. Oczywiście dźwięk silnika też nam się zmienia w zależności od tego, jaki mamy tryb jazdy, czy to będzie Komfort czy Sport Plus. Mamy też dodatkowy przycisk, którym to zmieniamy. System, który sobie włączyłem, zostawiłem włączony, to Auto Hold, czyli to, że sam trzyma hamulec, kiedy się zatrzymujemy, czy to na światłach, czy to w korku. To jest bardzo wygodny system. BMW X3M Competition to auto uniwersalne. Mamy napęd na 4 koła, więc możemy pojechać w góry. W środku jest wygodnie i komfortowo, rodzinnie, a jednocześnie tutaj pod maską mamy ogrom mocy. Zachęcam Was do umówienia się na jazdy testowe tym autem, żebyście mogli się o tym sami przekonać. Odwiedźcie jeden z naszych salonów Bawaria Motors w Warszawie, Katowicach, Jankach lub Gdańsku. Na koniec pamiętajcie o lajku dla auta i o subskrypcji dla mnie. Do zobaczenia.